Dzień dobry. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia teatrzyku pod tytułem Smutek pani Łyżki i Supermoc pana Łyżki. Występują pani Łyżka, brawo, oraz jej mąż, pan Łyżka. Wielkie brawa. Ukłońcie się. Pewnego dnia, wcześnie rano, kiedy pani Łyżka jeszcze smacznie spała, pokażcie, jak smacznie spała. Pan Łyżka przyszedł do niej, dał jej całusa i ubrany w swój piękny garnitur pojechał na spotkanie do pracy. Miał wcześnie rano spotkanie. Wyjechał. Pani Łyżka obudziła się, przeciągnęła. Pokażcie, jak się przeciągnęła. I poczuła, że jest bardzo, bardzo smutna. Obudziła się bardzo smutna. Pokażcie smutną twarz. Pomyślała tak, hmm, pójdę do kuchni, napiję się kawy, to mi przejdzie. Poszła do kuchni, do szafki, otwiera, patrzy, nie ma kawki. Pusta puszka po kawie. Oczywiście pan Łyżka wykończył kawę i pustą puszkę schował do szafy, jak zwykle. Smutek pani Łyżki stał się jeszcze, jeszcze większy. Pokażcie, większy smutek, tak jest. Pomyślała sobie, pójdę, wezmę prysznic, ciepły prysznic z rana, poprawi mi się humor. Poszła do łazienki, odkręciła wodę, przygotowana do prysznica. Nie ma ciepłej wody, z prysznica nici, nie będzie prysznica. Smutek pani Łyżki stał się jeszcze, jeszcze większy. Pomyślała tak, a, siądę sobie na fotelu, będę oglądała telewizję. Poszła, usiadła na fotelu, wzięła pilota, nie może włączyć telewizora. Baterie w pilocie całkowicie wyczerpane. Pan Łyżka miał zmienić, ale oczywiście nie zmienił. Skąd my to znamy? Pani Łyżka poszła do kuchni, usiadła na krześle i patrzy przez okno. A nie był taki słoneczny dzień jak dzisiaj. Dzień był szary. Słońce nie świeciło. Siedziała, patrzyła na ten szary dzień i stawała się coraz bardziej smutna i coraz bardziej smutna. Jej smutek stawał się ogromny. Pokażcie, jak ogromny był smutek pani Łyżki. Taki ogromny smutek. Nagle dało się słyszeć klucz w zamku. Ktoś przekręcił klucz w zamku. Chodźcie, tak na niby bierzemy klucz, przekręcamy w zamku.
I do domu przyszedł kto? Pan Łyżka. Wszedł do domu, zdziwił się. Zróbcie zdziwioną minę. Bo zawsze go żona witała, a tym razem jej nie ma. W przedpokoju. Zdziwił się, zawołał: Kochanie, wróciłem! Ale ona nie przyszła. Pan Łyżka się wystraszył. Zróbcie lekko wystraszoną minę. Bo pomyślał, no właśnie, co pomyślał, że się wystraszył? Że może coś jej się stało. Zawołał głośniej: Kochanie, wróciłem! Ale ona nie przyszła. Pan Łyżka wystraszył się trochę mocniej. Zróbcie bardziej wystraszoną minę. Pan Łyżka zawołał trzeci raz. Pomóżcie mi na trzy, cztery głośno. Trzy, cztery. Kochanie, wróciłem! Ale pani Łyżka nie przyszła. Pan Łyżka wystraszył się bardzo, bo pomyślał, co pomyślał? No właśnie. Pomyślał, że może coś jej się stało. Może jest chora. Może zemdlała i leży gdzieś w mieszkaniu. A może ktoś ją porwał. Zobaczcie, pan Łyżka mógł mieć takie myśli. I dlatego bardzo się wystraszył. Zróbcie bardzo wystraszoną minę. <gasps> Czasami bardziej boimy się swoich myśli niż tego, co naprawdę się wydarzyło. I pan Łyżka, jak tak sobie myślał o tych różnych strasznych rzeczach, bardzo się wystraszył. No ale zaczął szukać swojej żony. Poszedł do dużego pokoju, patrzy, nie ma jej, pod łóżkiem nie ma, na łóżku nie ma. Pobiegł do łazienki. W łazience patrzy, do wanny nie ma, za sedesem nie ma. Pobiegł do kuchni, patrzy, a tu siedzi jego żonka i patrzy w okno, jakaś taka mała się wydaje. Podszedł do niej delikatnie i zapytał: Kochanie, co się stało? Pani Łyżka wtedy odwróciła się, spojrzała w oczy swojemu mężowi i powiedziała: Czuję się dzisiaj bardzo smutna. Pan Łyżka, jak to usłyszał, nie zachował się jak zwykle mężczyźni tatusiowie. Nie zaczął jej radzić: no mówiłem ci, że musisz sobie znaleźć jakieś zajęcie, chodzić na zumbę dwa razy w tygodniu, spotykać się z koleżankami i w ogóle iść na zakupy. Nie, coś go tknęło, nie odezwał się, tylko mocno przytulił swoją żonę i powiedział jej do ucha: dobrze, że jesteś. Słyszeliście, co powiedział? Powiedział jej: dobrze, że jesteś. Powiedzcie razem ze mną na trzy, cztery, trzy, cztery. Dobrze, że jesteś.
Jak to powiedział, to jeszcze dał jej delikatnego całusa. Gdy to wszystko się stało, pani Łyżka po raz pierwszy tego dnia się uśmiechnęła. A jej ogromny smutek, pokażcie jaki był duży, stał się trochę mniejszy. Zobaczcie, pan Łyżka jest super bohaterem, bo ma super moc. Potrafi sprawić, że pani Łyżka ze smutnej stała się trochę weselsza. Co zrobił pan Łyżka? Jakie trzy rzeczy zrobił pan Łyżka? Czy pamiętacie? Może dobry pomysł, żeby teraz zatrzymać wideo i jeśli oglądacie ten film z kimś dorosłym, to porozmawiajcie, co zrobił pan Łyżka, jakie trzy rzeczy. Pan Łyżka zapytał się swojej żony, co się stało. Pan Łyżka mocno ją przytulił i dał jej buziaka. A na ucho powiedział, dobrze, że jesteś. To nawet cztery rzeczy wymieniłem, nie trzy. Zapytał się, przytulił, powiedział dobrze, że jesteś i dał buziaka. Cztery rzeczy. A wtedy ona poczuła się lepiej. Pani Łyżka też zrobiła jedną ważną rzecz, bo gdy mąż się jej zapytał, ona powiedziała mu, czuję się dzisiaj bardzo smutna. Mówienie o swoich uczuciach jest też bardzo ważne, zwłaszcza do bliskich osób. Dobrze, pan Łyżka ma supermoc, ale z tej bajki płynie jeden morał, kochani. Każdy z nas też ma taką supermoc. Zobaczcie, jeżeli zauważycie, że mama albo tata są smutni, to wy przecież też możecie się ich zapytać, co się stało, mamo? Możecie? Możecie. Możecie ich przytulić? No jasne, mamę i tatę zawsze można przytulić. Możecie dać im całusa? Oczywiście. A czy można mamie i tacie powiedzieć na ucho, dobrze, że jesteś? Jasne. Podziękujmy brawami naszym aktorom. Pani Łyżka, brawa. Pan Łyżka, brawa. Państwo Łyżkowie, brawo. Słuchajcie, mam do was jeszcze jedną prośbę. Jaką? No jaką? No, moglibyście się jeszcze tutaj, zanim skończymy, jeszcze raz tak ładnie przytulić i pocałować? Jasne. Oczywiście. No to proszę. Mm, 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 przytulam cię, dobrze, że jesteś. Dziękujemy. Kochani, I ja dziękuję Wam za uwagę. I uwaga, praca domowa po tym przedstawieniu jest taka. Bardzo proszę, żeby dzisiaj każdy z Was przytulił mamę, przytulił tatę i powiedzcie im na ucho: dobrze, że jesteś. Zobaczcie, jak oni wtedy zareagują. Czy będą zdziwieni? <gasps> Czy będą ucieszeni? A może jakiś tata się rozłości? Co ty mówisz tutaj, dobrze, że jesteś? Wiadomo, że nie. Pozdrawiam Was. Michał, psycholog. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do polubienia strony na Facebooku Być Ojcem. Trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa!